Wywaliło nagrywanie, znaczy czas się skończy, ale jedziemy z następnym filmem. Tak przez mniej więcej 10 minut, czyli do 21 minuty <clears throat> powinniśmy wejść z trzecim odcinkiem.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
Wieże puszują, tutaj na tym można pobronić. <coughs> Przepraszam. Nie bijcie mnie za to, proszę. Bam. Ja tam będę ich połkował z Q. O, to.
Udało ci się zabić wroga.
Double kill! Nie wiem po co ten flash.
Przeciwnik pokonany.
Chciałem sobie tripla zrobić, żeby się popisać z killem. I prawie oni mają ace'a, nie? Z tego co widzę. Znaczy mają ace'a, ale... Albo dobra, nie, chciałem się zapytać, czy są dwuchawka, ale przecież to widać na pierwszy rzut oka, nie?
Drużyna zniszczyła wieżę.
Okej, mamy po wieży jednej już. Znaczy na każdej linii jedna wieża spuszowana. Zmierzamy do drugiej. Pułapki Nidalee zawsze spoko. By mogę uleczyć teoretycznie aż, bo aż nie jest na dużej ilości HP.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
Dobra, ale cofnijmy trochę. Może sobie po blue pójdę, bo mi się przydało dosyć. Znaczy wiecie. <clears throat> Ja wezmę sobie blue. Nie powinno mi sprawić to <clears throat> żadnego kłopotu. Skille się odnowią. Zostawię mu jednego, bo jakby chciał sobie blue zrobić, żeby mu się tak szybko nie zrespiło. O, Trundle idzie. On mnie raczej nie złapie, ja mam dasha.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
O, już 5 wież jest wziętych przeciwnikowi. Moby lubią pułapki Nidalee. Z tego co widać. Spuszę to szybko. I cofnę się po Zmorelisza do końca. Okej. To cofamy się. Zmoralisza 940, buty sobie też kupimy raczej, powinno starczyć. Miejmy taką nadzieję. Tak, starczy na luz. I coś jeszcze, jakąś książeczkę może. Morello teraz. By się przydało nawet. Lecimy na linię. Pójdę na topa, bo trochę farmy jest. Jak byłem najlepszy z farmą, to teraz jest Renekton. Ale Renekton ma 30 level i on chyba w sklepie ani razu jeszcze nie był, z tego co widzę. Czy trochę sobie pliku zbierał już. Tylko nie ma... Nic nie mówiłem, ma 2 kilo. Ja mam 3-0. Bardzo słoczko. Się dasznę po farmę.
Tyle farmy. I maksujemy ulti. Jest spoczko jak na razie, 78 farmy, 3-0, 3-0-1 mamy staty. Jest spoczko. Szybki push tego, minionów i przy tym last hitujemy. Jak najbardziej, 140 AP. I co myślicie o tym nowym patchu, co wyjdzie na sezon 1, 1, 4, na czwarty sezon? Ja już widziałem, że tam dodadzą trochę tych jakichś wardów, tam jakieś itemki chyba, jak dobrze pamiętam. I będzie trochę inaczej mapa wyglądać, bo będą gdzie indziej krzaki postawione, a gdzieś będą usunięte i nowa dżungla będzie. Znaczy nie tak nowa, że wszystko zniszczą i postawią coś nowego, tylko będą w niektórych miejscach, jak dobrze pamiętam, gdzieś tutaj chyba będzie jakiś potwór czy coś. Znaczy wiecie, taki bufek jakby chyba.
Przeciwnik pokonany.
Tak jak Blue i Red, coś takiego. Ja tutaj puszuję wieżę, tam moi teammateci zabijają. No wieżę też biorą, chyba nam idzie. Ja na topie też nie powinienem mieć żadnego problemu z wzięciem jej. Lekko, bo lekko, ale składam się pod AP, a nie jadę. No to już wiecie chyba.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
No to będzie szybki meczyk.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
Cofam do bazy, albo nie, idę dalej. Nie ma na razie po co cofać. Ja będę im tak... <laughs> Rozgrywka niezbyt ciekawa.
Sojusznik pokonany.
No ale w sam raz na opowiedzenie, czemu nie było filmów i tak dalej.
Przeciwnik pokonany.
No ale rozpoczęcie z tak jakby serii. Takie na maksa. Boom. Oj, mój piesek wyszedł z łóżka, możecie słyszeć, jak się trzepie? Tylko bez skojarzeń, proszę. <laughs> Będę się śmieję.
Seryjny zabójca.
Seryjny zabójca, czyli 3-0. Co tam, piesku, robisz?
Twoja drużyna zniszczyła inhibitor.
Cześć. Ja się za mną nie przywitałem, jak przyszłem. Przywitaj się z widzami. <laughs> Co, zaskakujesz? Czekaj, zaraz ci drzwi otworzę. A teraz nie mogę. Czekajcie ze dwóch małe. Czy nie robię przerwy, tylko muszę wypuścić psa, no idź, idź. Dobra. <clears throat> Uciekł piesek.
Sojusznik pokonany.
Idę tam do was. Ludziki.
Przeciwnik pokonany.
Chciał zabić, sam został zabity. Trochę za głośno, to trochę przyciszę. Nie wiem, czy coś przyciszyłem w ogóle. Ale okej. Ja sobie tu ucieknę na luzie. Nie masz mnie co gonić.
Ja mam dasha, więc spokojnie. Się cofnę może do bazy. No Morello jeszcze mi nie starczy, ale to jeszcze troszeczkę. Dobra, kupujemy teraz książkę na cooldowny i praktycznie wszystkie itemki do tego potrzebne. Do Morello. I przybywamy. On my way mid. I co tu mogę jeszcze powiedzieć? Mecz nie jest jakoś ekscytujący. Ja skilla też nie pokazałem, bo praktycznie robię im tylko <clears throat> backdoory. A to w sam raz czasu na przedstawienie wam zamiarów co do serii. Że zamiarów. Jak będą się pojawiać filmy, czy się nie pojawiały i tak dalej, do wytłumaczenia się. Otóż inhib mamy spuszczone. Wow, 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 wow. Czyżby? Chcesz mnie zabić? Nie radziłbym ci. No spróbuję nadążyć. Dzięki za killa. 4-0. Tak mogę grać. Irelia jeszcze mnie tutaj połkuje trochę. Ale ona chyba nie wiedziała, że ja mam ulti. Idzie za mną. Puszę jej W. Znaczy E. Chce mnie zabić. Widzę, że chce mnie zabić. Ale się jej to nie udało, niestety. Potę jest jeszcze. Tutaj idziemy zobaczyć, nic nie ma. Nie ma za dużo hapsów. Ale na... Wow, Nasus przyszedł. Hello.
Nie do powstrzymania.
<laughs> Dzięki. <laughs> To było śmieszne. Ale co tam? Kill to kill. Cofam do bazy, na Morello już mi starczy, na luz. I składamy więcej Magic. Itemków na man. Czekajcie ze dwu małe. Okej, jestem z powrotem. Lecimy na linię.
Drużyna zniszczyła wieżę.
Wieżę puszujemy, wieżę puszujemy cały czas. Zaraz powinien się kończyć czas nagrywania, ale to nic takiego. Czyli w trzech partach może być ten odcinek.
Twoja drużyna zniszczyła inhibitor.
5-0-3. Inhib pusznięty, dwa inhiby nawet. Ile ta wieża ma? To ja pójdę spuszować górę. <clears throat> Tak po same kule ich spuszujemy. Szybciutko. Może sobie coś sfarmiłem? Sfarmiłem. No jak inaczej. Wszystko leci. Czyli już jest 4 kontra 5. No Nasus jest bardzo dobry.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
Jak na razie.
Ale my tutaj puszujemy dalej, oni tam się bawią z nimi. Master do nas nie podejdzie, oni już nie mają wież, nawet na Nexusie prawie.
Twoja drużyna zniszczyła inhibitor.
Następny ich poszedł. Bierzemy, maksujemy W, bo tylko to nam chyba tak zostało. I ulti, jeden poziom. Sojusznicy padają, nie wiem po czemu. Ale okej. Jestem z powrotem. Miałem wbite do pokoju znowu. Killa zdobyłem, jak mogliście zauważyć przed chwilą. Tu macie dominuje, 603.
Inhibitor przeciwników.
Czyli w skrócie mówiąc skończymy to już. Oj, nie sięgłem skill.